Szanowni Państwo, pozwoliłem sobie Państwa dzisiaj zaprosić, żeby powiedzieć o kluczowej w mojej ocenie inwestycji, która dla województwa kujawsko-pomorskiego jest niezwykle istotna, czyli o, o terminalu intermodalnym Bydgoszcz Emilianowo. To z całą pewnością z punktu widzenia całego województwa, nie tylko ziemi bydgoskiej, ta, ta inwestycja jest niezwykle istotna. Jak Państwo wiedzą, ten P A T polega na tym, że spółka, mimo tego, że uzyskała decyzję środowiskową, a, a trzeba powiedzieć, że z punktu widzenia realizowania jakiejkolwiek inwestycji w tej chwili posiadanie decyzji środowiskowej, to powiedziałbym, że to jest, że to jest taki święty graal, bo jak posiadasz decyzję środowiskową, to, no to to jest właściwie jeden z najtrudniejszych etapów. Są problemy ze sfinansowaniem tych kilkuset tysięcy, żeby spółka mogła przejść do fazy składania wniosków o dofinansowanie unijne. Zdecydowałem się na wystąpienie, i o tym chciałem Państwa dzisiaj poinformować, na wystąpienie do Zarządu Polskiego Funduszu Rozwoju, czyli do P F R u, z prośbą o to, żeby się zaangażował kapitałowo w spółkę Terminal Intermodalny Bydgoszcz. Przesyłam tą, przesyłam taką pogłębioną, pogłębioną analizę i taką prośbę do Zarządu Polskiego Funduszu Rozwoju, też proponując w tym swoim piśmie kilka, kilka rozwiązań, bo jedno z rozwiązań jest takie, aby Polski Fundusz Rozwoju się zaangażował i przejął, przejął większ-, na jakiś czas większość, do, do czasu emisji obligacji, większość akcji w tej spółce.